Kurwa, ich nie było go w ogóle. Jezu, jak łatwo. Gdzie jest ten śpiewy, ale ble, to nie ma ich.
I Marmo by siadł, co?
On by ich rozjebał.
Ale cisza stypa francuska.
Nie ma nic, zero śpiewów, nic.
A u nas kurde. A na którym sektorze byliście?
Co?
My byliśmy, jaki był sektor? Nie, D?
D.
Tak, w połowie tak.
Gdzieś mniej więcej tak, w połowie.
U nas się zaczęli między sobą bić Polacy.
Co ty mówisz?
No, jeden prowadził młyn i jakiś ziomek krzyknął jebać Zagłębie i się zaczęła...
Ja pierdolę, też, że mają takie pomysły na meczach reprezentacji, to jest hit.
Jezu, jak pięknie. Ja się bałem 0-4, nie?
To jest Polska.
Francuzi cicho, wszyscy cichutko odchodzą. 1-1. Austria wygrała, ci są na drugim miejscu.
Szkoda tej piłki Holandii teraz.
To prawda. Ale to jest największy win, jaki mógł być. Znaczy no prawie największy. Holandia mogła nas.
Jesteśmy, dobra. Wiem, to zaraz ci się odświeży, wiesz, to czasami jest z opóźnieniem. Dobra, moi drodzy, panowie, jakbyś mogła czat trzymać, to będę wdzięczny. Kto wierzył? Kto wierzył?
Ja!
A ty wierzyłeś?
Wierzyli.
Ja wierzyłem.
Wszyscy wierzyli!
Ja wierzyłem.
Po meczu to każdy wierzył. Awans jest nasz.
Nie, ja mam obstawione nawet na tym.
Nie! Miałeś?
Na Betclicu oczywiście, bardzo dobrze.
Nie, akurat na tym, na lidze,
No,
To wytniemy, wytniemy.
na aplikacji akurat mam tak.
jest. A, na typowanie, na tym, dobrze.
O, na spokojnie.
1-1?
A, widzisz.
Kurwa, zobacz jaki szef.
Dzisiaj daj się.
Musisz mi do co za typów typy wysyłać w takim razie. <laughs>
Oczywiście Maciek, ja już ci tutaj reklamę robię, tak? Betclic, oczywiście.
Oczywiście, że tak. To...
Kupon się nie chce załadować, ale za dwie dyszki było na Polskę, możecie uwierzyć na słowo.
Naprawdę? Cholera. Nie, ja nie wierzyłem kompletnie. Panowie, możemy fotę zrobić, jak wam nie przeszkadzają te plecaki.
No, na pewno.
Ale co, cichutko Francja jest, cichutko Francja.
Gdzie jest Ale Ble?
Gdzie te przyśpiewki?
Ale Ble, kurwa. Ale oni tak... Ale Ble, ale Ble i nie ma Ale Ble.
Oni się dali przed meczem przez 5 minut i później spokój.
No, a zwłaszcza cichutko, bo już po tym karniaczku naszym.
Będziemy się napierdalali z nimi później.
Ale po którym? Robercik od razu wiedział.
Tak, tak, tak. Z naszego punktu widzenia nie było widać tego karnego na Świderskim, więc się ucieszyliśmy z tego waru.
My też, w ogóle my tak oglądamy, chuja, nic się nie działo.
No.
Świderski się przewrócił się wywrócił o piłkę. I sędzia do waru.
Dokładnie.
Oczywiście karny, to jest karny,
<laughs>
Jeszcze, że powtórzyli w ogóle, nie?
ewidentny karny. Tak.
Ale trochę się przypomniała ta Francja z Kataru, nie? Że tak, że...
Ale to był
No, no, no.
Jak ten karny...
najgorszy karny, jaki widziałem. Lewandowski nie może tak strzelać karnych.
Jezus,
Ale
Nie no, jeszcze
masakra.
on dosłownie jak w tym, jak w tym w Katarze tak
Bernardo City, Bernardo City.
Bernardo City, racja.
samo. Pierwszy też, że tak, pierwszy karny tak zwykle.
Ale to ja chyba z Meksykiem był chyba lepszy niż ten. To było na wysokości bramkarza i obok. No to bramkarz sobie broni. Dobrze ten menio. Co jest?
Tak. Pozdro, pozdro, pozdrawiamy Legionowo.
A bo to jest na żywo? Nie.
Tak, no to na tym polega stream na żywo.
Ja zapomniałem.
Na tym streamowanie na żywo polega, że jest na żywo. Tak był człowiek, który się dowiedział.
Okej, dobra, okej.
Wszyscy chcecie naraz czy po kolei? Jak wolicie?
Okay.
No to jedziemy.
Naraz. Tylko dobra,
Gosiu, czy zrobisz nam focinę? Uwaga.
Po zwycięskim remisie.
Chodź, Michał.
Cyk.
Dziękuję. Dzięki, dzięki.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki panowie, dobrego wieczoru.
Dzięki. Miłego wieczorku, trzymajcie się.
Jego może na strefie za
Trzymajcie się panowie.
Trzymajcie się.
parę godzin.
Tak, kurwa, jak jechaliśmy
Do zobaczenia.
Pytanko, zloty będą?
tutaj.
Będą tylko... Możliwe, że już w przyszłym sezonie, czyli w tym co nadchodzi, jak Real nas będzie masakrował Barcelonę.
Bardzo się cieszę jako
No, wiadomo, wiadomo.
No właśnie tak się domyślam.
madridista.
Bardzo się cieszę, tak.
Teraz pytają częściej kibice Realu niż Barcelony o zloty.
A my czekamy od 16 roku życia, mamy 22, ale czekaliśmy,
A widzisz.
No, my oglądamy cię już, Maciek, no
czekaliśmy.
Wiem, dużo mam
lat.
Bardzo długo.
takich wiadomości.
Kurde, jechaliśmy na ten turniej, w sensie jechaliśmy tutaj do Dortmundu, w sensie do Bochum, jechaliśmy
Zrobię to w tym roku.
<laughs> Właściwie tak.
tam tak. W ogóle śmieszne jest to, że mieszkamy w ogóle w domu od Góralskiego.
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 Bo Góralski mieszka tutaj w Bochum i teraz ta
Tak?
No grał.
babeczka, co mu tam wynajmowała.
Na skrzynce jest napisane Góralski.
Tak.
Proszę bardzo.
Ale jechaliśmy, to Ramos główka brama leciało, także...
<laughs> A dzisiaj... Nie, po pierwszym meczu powinno być buksa, główka, brama, ale to trzeba zrobić nową wersję, aktualizację.
No, to wiesz.
Czekamy.
Czekamy.
Dobrego wieczoru, trzymajcie się.
Trzymajcie się.
Olaf, wyszukuj ludzi, którzy mają potencjał.
Excuse me, sir?
Yes.
You speak English?
Yes.
What do you think about the game? Poland, France?
You were you surprised?
What?
You were surprised about the result?
No, because France is for this Euro, France is not playing good.
That's weird, very good players.
Yeah, you have amazing team, but
Yes, but individually they are very good, but collectively they don't
Individually, yeah. Yeah. Play,
play well together.
together.
yeah.
Yes.
And what do you think about Polish team?
Yes, it's a good team.
<laughs>
I don't know Poland, but I heard about this country, and it may be a beautiful country, and maybe
Yeah, it is, it is. You are invited to Poland, very nice country, really, really to see. Who do you think will win Euro this year?
what?
Who will win?
Spain is good. I don't know.
Portugal?
Spain maybe, yeah.
And Portugal's good, also good twice, but no.
What do you think about Portugal? Germany?
Who win this Euro? It's France.
Tough.
France.
Okay. Good luck.
Oh, France.
Good luck in the rest of the tournament.
Good luck to France.
Where are you from in Poland?
Poland near Warsaw, yeah.
Warsaw.
Warsaw, yeah, okay.
Yeah, same.
Twice?
Near Warsaw, yeah.
Okay.
Have a good...
Thank you, bro. Have a good time. No i mamy Francuza.
Przetłumaczymy, że pan powiedział, że Francja nie gra zbyt dobrze drużynowo.
To prawda.
To coś w tym jest, nie? Ale nazwiska mają genialne indywidualnie. O Polsce mówił, że nie zna Polski, ale podobno piękny kraj, więc zaprosiliśmy. Ale jednocześnie powiedział, ty, jaki jest sens? On przed chwilą powiedział, że że nie zdziwił go wynik z Polską, bo słabo gra Francja, ale myśli, że wygra <laughs> Euro.
To było takie contradicting.
To troszeczkę tak.
You know, to było takie odrobinę ten.
Daje to do myślenia, co?
Zwłaszcza, że są Niemcy, jest Hiszpania, jest Portugalia, które grają dobrze. No ale Francja ma takie indywidualności.
Pytanie, na ile dzisiaj grali, no. No, nie na tyle, żeby wbić więcej niż jedną bramkę z karnego.
A może oni, a może to był ich taki plan sprytny, żeby trafić do tej trudniejszej części drabinki, żeby lepiej sobie radzić. Jak było?
Nie ma szans. Nie ma szans, nie ma szans.
Nie ma szans. Ale Francja coś ugra? Czy już...
Rozkręcą się pewnie, nie?
Pewnie tak, no nazwiska mają przepotężne, nie?
Pewnie tak samo jak nasi, nie?
<laughs> No nasi.
Nasi z Niemiec, wiesz jak, nie?
A no chyba, że w ten sposób. No, Niemcy najlepsza ekipa? A kto?
Portugalia. A, i liczyłem, że powie pan tak.
Nie, nie.
A kto?
Myślę... W dniu dzisiejszym myślę, że Hiszpania, wiesz?
Hiszpania. Siema.
Siemanko.
Siema. Panowie, kto jest najlepszą ekipą na tym turnieju? Poza Polską od razu pytam.
Hiszpania, nie?
Hiszpania. Sporo głosów na Hiszpanów. No, tutaj powiem wam jest to.
Jestem najebany, ale...
I Niemcy o dziwo odpalili.
O, Niemcy fajnie.
Niemcy odpalili.
Czekaj, jak Niemcy dostają kogoś konkretnego.
No właśnie, trochę ze Szwajcarem tak.
Ze Szwajcarią, która dobrze się broniła, to już
No to była najlepsza drużyna z tych dwóch, z którymi grali wcześniej.
Może być jakiś czarny koń, nie?
No czarnych Austria naprawdę, kurde, pierwsze miejsce.
w tej grupie.
No.
Nic zjebaliśmy.
No my tak, no szkoda, szkoda. Ale najważniejsze, nie kończymy pierwszego turnieju z zerem punktów. To już jest jakiś sukces, no.
Bo tylko my byśmy skończyli.
No właśnie.
To by był już...
Właśnie było. Jeszcze nam się nie zdarzyło z zerem punktów kończyć, więc kolejny mecz o honor zaliczony.
Postawiłem kupon, miałem 1x na Szwajcarię z Niemcami, drugi był Węgry, Szkocja. Miałem 1x, Szkocja powinna mieć karnego i mówię tak, mam cash out 330 zł, mówię, ale nie no, kurwa, no, ostatnia akcja,
O, ten już wina sędziego.
Ale co to dla ciebie? Takie drobne?
nie dadzą dupy. Co?
Takie drobne dla ciebie.
Jest dobrze? Jak jest po meczu? Jakie nastroje?
Tak jest niesmak, siemano.
Nie no, ale
Nie smak czemu?
No, przez wcześniejsze mecze, nie?
300 zł cash outu, nie? Mówię, a chuj, nie strzelam, kurwa, ostatnia akcja.
Trochę wbiliśmy z Austrią.
No wiadomo, wiadomo, panowie, ale z honorem zakończyliśmy.
Czekam.
Francuzi smutni dzięki nam. To jest, cieszmy się nieszczęściem innych. <laughs> Klasyka gatunku. Dobrze, ale widzicie, wszyscy Polacy w dobrych humorach, Francuzi smutni, o to chodzi, a to oni grają dalej.
Właśnie, bo Kante mówił, że nastrzelają nam bramek i na tym im zależy.
Tak.
I właśnie, wiesz, bo nie wiem, czy jest jakaś, nie wiem, druga połowa, czy jest jakiś drugi mecz.
Trzeba Kantę jeszcze namierzyć i zapytać go o to.
Właśnie, bo może Kante, bo mówił, że tyle bramek strzela.
<laughs> Wzięło z zaskoczenia.
No bo Kante mówił, nie? Ile oni nastrzelają, kurde.
Jakby był i Barbo, opie.
No wiesz, ale jakby on ma zakaz, nie? Bo jakby grał, to kurwa, to wszyscy mają przejebane.
Dobrego wieczoru, panowie, trzymajcie się.
Trzymajcie się.
Które miasto najlepsze? Jak byłeś każdy?
Bayern, Monachium, <laughs> przepraszam. Monachium.
Nie ma takiego.
Nie, a jakie z gospodarzy, które tobie się najbardziej podoba?
Nie z gospodarza, ogólnie jestem za
Ale nie, okej, piłkarsko rozumiem.
Zagłębie tutaj, wiesz?
Wiem o co chodzi, ale powiem ci, że
Widziałeś dzisiaj? Byłeś na stadionie może?
nie, stadion jest piękny, atmosfera, ja mówię tylko o miastach tutaj na Euro.
Tam coś tam byliśmy chyba, nie wiem, 80% to było nasze, nie? Francuzi sobie siedziały tak jak kurwa Bayern Monachium przyjeżdża.
Oni mieli tą trybunę lepszą, nie taką tą ścianę.
Ale cichutko byli pod koniec, to było takie, bo na
Pod koniec
To,
początku oni...
cisza.
ale nie, to było takie wow, nie?
Bo na początku było tak, że oni nas...
Ale jeszcze inaczej, nie, bo nie wiem skąd jesteście, ja jestem tam bardziej ze Śląskiego, z Opolskiego i Warszawa, no właśnie, to...
Warszawa. Ale ja już prosty opok, ja już kiedyś gotowy.
Okej, godo. Narodowy, narodowy. Dla mnie narodowy to... Na Śląskim jest chuj lepsza atmosfera.
No.
Nie wiem, czy się zgodzicie.
O Jezus Maria, nie.
Tak, bo narodowy to jest piknik.
3 dni temu to widziałem.
Tak, tak.
To jest kurwa piknik.
Bo przyjeżdżają ludzie.
Dalej tam cię puszczam czasami.
No, i chuj.
Do tej pory każdy mi o tym mówi, to prawda.
I kurwa, i se ten... No wiesz,
Dobrego wieczoru, mistrzu.
Wzajemnie, dziękuję.
miłego.
A, patrz jaki zarobek tu się zorganizował. Już mamy tak, po 2 czy po 3 euro jest?
To jest 2-3 euro, kurwa. Ja to dałem wczoraj, bo Lachu mi dał.
Po 3, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, już 20, 24 euro zarobione.
I kurwa, zanieś to. 15 euro.
Dzisiaj był z wami, czy nie?
Był, ale gdzieś chyba jeszcze w akcji tam...
Lach mi się daje, że...
On kontynuuje celebrację na stadionie, wydaje nam się. Tam, tak, ekipa mocna została jeszcze.
No dzisiaj jak będziecie na strefie w centrum Dortmundu, to dzisiaj jest taki jazz,
No, naprawdę.
że warto przyjść.
Jakbyście ich spotkali, to wolno do nich mówcie je wyraźnie, żeby wiedzieli, że chcecie zdjęcie, nie?
Tak.
Kibice Dortmundu, Piszczek! Łukasz Piszczek!
Miałem sobie pod stadionem, cześć w ogóle.
Siema.
I krzyczałem Łukasz, Łukasz i podpisał.
Był, tak, dzisiaj?
Był, no teraz, no naprawdę, kurwa.
O kurde, naprawdę dorwałeś dzisiaj. Jaka jazda, kurde, gratulacje. To nie dość, że Polska wygrywa prawie euro dzisiaj, to jeszcze masz autograf.
To jeszcze podpisik.
Piękna sprawa, gratuluję, naprawdę.
Moralnie jesteśmy zwycięzcami.
Zgadza się. A widzicie, jacy Francuzi smutni?
Opłacało się.
Nie trzeba wychodzić z grupy, żeby się cieszyć. I my jesteśmy tego najlepszym przykładem.
Prawda, Francuzi się płaczą.
Dokładnie, pięknie jest. Słuchajcie, no kończymy. Mieli nas łomot spotkać, miał nas dzisiaj.
Bo nie, może my liczą na wiesz, na dwumecz. Oni nie wiedzą, że to jest jeden mecz.
Oni nie wiedzą. Myślą, że na wyjeździe mają dobry remis.
Tak, Kante myślał, że o, w Paryżu to ich zniszczymy. I Kante nie wie, że to jest jeden mecz i to jest w Niemczech.
Dokładnie. Nie ogarnęli tego.
Ja, trzeba mu powiedzieć, napisz mu na Instagramie,
Ja czekam, aż on tu wyjdzie, ja z nim pogadam. Gdzie te wasze bramki?
N'Golo, to już koniec, już nie ma dwumeczu.
Nie trzeba wygrać euro, żeby wygrać euro.
Dokładnie, dokładnie tak. I jak, idziecie na strefę wszyscy dzisiaj, czy raczej już?
O, idziemy.
Miasto.
A ogólnie
Nie, to do potem.
Siła była tak, ale teraz jest tak.
całkowicie trzeba wykorzystać ten wieczór.
<laughs> No, do 70.
Ogólnie to na obronę jeszcze idziemy, nie?
Jutro obrona, pojutrze.
Ja w czwartek mam obronę z kumplem, <laughs> także...
Pojutrze obrona na studiach. 9:00 pojutrze, jutro 8 wyjazd.
Yeah!
Jutro 8 wyjazd do Gdańska, pojutrze o 9:45 obrona.
Powiem tak, jesteśmy z wami. <laughs> Panowie, naprawdę jesteśmy z wami.
Z niedzieli na poniedziałek żeśmy w lesie niemieckim spali.
Jeśli moja pani promotor to ogląda, to przepraszam, że panią okłamałem, powiedziałem, że jestem chory i dlatego musiałem przełożyć obronę.
Jesteś chory z miłości do futbolu.
Dokładnie.
Tak.
<laughs>
Bo moja grupa już dzisiaj miała wczoraj, nie, dzisiaj miała obronę.
A tu masz usprawiedliwienie od lekarza.
Dokładnie.
Lekarz podpisał. Lekarz doktor Łukasz Piszczek.
O to chodzi, o to chodzi.
Dokładnie.
Pytanko, normalnie was wpuszczali z kamerką, czy...
Nie, Gosia przyniosła tutaj pod stadion i dopiero odpaliliśmy.
No bo my się zastanawialiśmy, czy możemy wnieść i zostawiliśmy.
Nie, wiesz co, nawet samym GoPro mnie nie chcieli na pierwszy mecz wpuścić.
Powerbanka nie wnieści naszym.
A Lachu opracował tak genialny sposób, to wam sprzedam.
Spotkaliśmy już.
Słuchajcie, GoPro tutaj i jak go trzyma pod telefonem, staje tak do kontroli i nikt mu nawet nie sprawdza, co ma w ręce. Od tamtej pory to jest mój sposób i działa. Więc polecam tipa. Tylko nie wnoście bomby, granatów, nic takich rzeczy.
No właśnie, ochroniarz Ochroniarz w Berlinie się nieźle zesrał, co?
Tylko racę, tylko racę.
Jezu, no ale patrz, powiedz, nie zdziwiłbyś się?
Myśmy taką bekę.
Ej, to wygląda gorzej niż myślałem.
No to jest dramat, tu jak mryga coś dokładnie.
Myśmy taką bekę z tego mieli, jego mina. 2 sekundy on myślał, że to na pewno jest bomba, nie?
Na bank, stary.
Ty, ja bym robił tak od razu.
Dobrze, że mi lepy, wiesz, nie wypłacił jakieś.
Pozycja bezpieczna, nie?
Stary, jesteś ochroniarz, chłop ci otwiera, kurwa, plecak.
Ta bomba.
Co jest, kurwa, ty?
Czy można wejść? Kulturka.
Świata.
Ale jak ja byłem kulturalny, że zapytałem w ogóle, czy mogę, nie? Nie, nie, no.
Ale jego mina, Jezus.
Myślę, że szybko zrozumiał. Dobra, jakby to była bomba, to by mi nie pokazywał chyba, nie?
Ale tą sekundę w głowie miał niepewności, co?
Miał straszną. Myślę, że do końca życia będzie to opowiadał. Ja też zresztą. <laughs>
Za Urbański, co, gdzie idzie?
Urbański? Arsenal.
Już Urbański w Arsenalu jak kapustka do Leicester kiedyś. Tylko żeby lepiej poszło. Ale nie, on fajnie, co? Bo on widać, że się nie boi tych pojedynków, wchodzi. To jest super.
Nie no, ta piła, co dał Świderskiemu.
Młody jeszcze jest, spokojnie, dajmy mu jeszcze 10 lat.
Chodziłem z nim do jednej szkoły. Wiem, że zapominał chodzić na lekcje. Spokojnie, to mu się zdarzało.
O. Kontrowersyjne fakty na temat reprezentanta Polski. Miniatura.
Pani od matmy mówiła, że on kurczę ma się wziąć za naukę, bo to mu nic nie da, jak wracał z testu z Portugalii.
Z piłeczki nie zarobisz, tak?
No to nie zarobił.
<laughs> Siema, cześć.
Ty się od tego odbijesz, chłopie.
Dokładnie.
Mogę zdjęcie z wami?
Oczywiście, że tak, zapraszamy. I pytamy o nastrój. Nastrój pozytywny, jak rozumiem. Chodź w środku, chodź w środku.
Pozytywny, pozytywny.
Ja dzwonię do Ani, ej, wejdź na...
Dzisiaj pozytywny, kurde, remis dający prawie awans.
Pozytywny, bardzo pozytywny. No prawie, prawie.
Gdzie ta Francja, nie? Miało być tyle goli.
Mentalny awans.
Zrobiłby nam pan zdjęcie? Pewnie, że tak.
Ty, a z czwartego miejsca się nie wychodzi?
Tak właśnie poziomo i pionowo.
Może jeszcze powiększą, na razie tylko trzecie.
Jeszcze nie tak są.
Cheers!
Cheers!
Urbański.
I pionowo jakby dało radę jeszcze tylko. Dobrze, dobrze. Szybko.
Ej, jeszcze pio pio może, co? Pio pio? Pio pio!
O, pio, pio.
Pio pio!
Po, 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 po.
Po, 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 po!
Dziękujemy.
Dzięki jeszcze raz.
Dzięki, dobrego wieczoru, panowie.
Dzięki, stary.
Bawcie się dobrze.
Dzięki. Miłego nawzajem.
Kwestia 2 euro i czwartego miejsca też się będzie wychodziło.
Dokładnie, wtedy będzie nasz czas.
Wtedy będzie.
Dobra, my jeszcze idziemy z tobą, idziemy z tobą.
Zdjęcie, przepraszam. Przepraszam. Idziecie, tak?
Krzyknijmy i barbą możesz coś.
I bardzo.
To później.
Dzięki.
Dziękujemy bardzo. Cześć.
Dobrego wieczoru, chłopaki.
Dzięki wielkie, Troll.
I świętujemy, panowie, ten awans jest nas.
Długiej nocy, długiej nocy.
Miłe, dzięki. Jasne, cześć, oczywiście, że tak. Siema. Panowie, jak nastroje?
No, trochę ten, osłodzony.
Osłodzone, nie? Się do tego karnego lewego jeszcze jak on nie zmarnował, się wydawało, że będzie gorzko. Totalnie, a tu proszę bardzo.
Fajnie, atmosfera super była.
Ale ja już powiem ci tak, ogólnie jak Lewandowski w Bayernie to wykonywał, to strzelał każdego.
No właśnie wiem, dokładnie, no nie?
W reprezentacji Polski nie strzela normalnie, nie?
No powtórka tego, co było ostatnio z Francją na mundialu.
Dokładnie, dokładnie.
Dziwny ten nawyk.
On jest fajny w Bayernie, jak był.
Kurde.
W Bayernie to strzelał każdego.
I co się sprawdza? U Niemca strzela.
W Barcelonie.
Dla Niemca strzela.
Tak, bo jakby tu gra za złotówki, wtedy za euro, to jest co innego.
Ale na niemieckiej ziemi nie trafił? O co chodzi, ja się pytam.
Właśnie to jest...
Ja się pytam.
Chyba tu już parę strzelił bramek na Signal Iduna Park, nie?
No właśnie. A widziałem tam chłopak od podawania piłek niechętny. Siema, cześć, jak nastroje? Głupie pytanie, wiem.
Dobrze.
Cieszę się, że Mbappé zobaczyłem jako kibic Realu.
No, powiem ci, będzie robił wiatr. Będzie robił wiatr.
Ale nie z tej dobrej strony drabinki. Trochę z innej strony drabinki będzie robił.
Tak, póki co cieszmy się, że my jesteśmy moralnie nad Mbappé. No zobacz, Dawidowicz zjada takiego zawodnika na śniadanie. To co dopiero zrobi z nim... Kto? No w tej Barcelonie. No Araujo zaraz odejdzie, to nie. No Kubarcy niech będzie, dokładnie, jego się trzyma.
No, on się nadaje, on się nadaje.
<laughs> Będzie dobrze, będzie dobrze. Może Manity nie będzie. To będzie dobrze wtedy.
Kylian 3, Vini 2
Maciek, ile Ronaldo strzeli na Euro?
Jezus Maria, nie. Ronaldo?
No. Już ma jedną asystę.
Będzie miał jednego gola.
<laughs> Ale nie mówię o meczu następnym, mówię ogólnie.
No ale ja ci mówię, że skończy z dwoma golami. Jeszcze im więcej mnie zapytasz, tym więcej goli będzie.
W całym Euro. W finale? A w finale?
No to skończy, nie, z dwoma, max 2, 1 lub 2.
W finale z dwoma okej.
i zawodnik turnieju Cristiano Ronaldo.
Kurde, zdziwiłbym się, ale no wiesz, z nim to nie...
Oj. Przecież oni teraz z Gruzją grają, przecież on walnie 5.
Zgruzuje ich, co? Zgruzuje ich.
No to Lukaku strzeli ze spalonych 8 bramek?
<laughs> Ruszył kolejny mecz. Dobra, to oznacza, że ja tego live'a muszę wyłączyć. Poczekajcie, panowie. Słuchajcie, widzowie, tylko jeszcze sprawdzę, czy są tu jakieś pytania na czacie. Polska to stan umysłu. Na tym zakończmy, ale przynajmniej moralnie zwyciężamy na Euro. Słuchajcie, dziękujemy wam za tego live'a. Ja tylko jeszcze muszę się połączyć. Patrz, nie wierzyłeś. Łączę się ze swoim komputerem. Desktop. Zdalna kontrola. I patrz. Robiłeś kiedyś live'y?
Nie.
Ja pierdzielę, muszę tutaj wpisać. Czekaj, bo to...
To jest twój komputer?
No to jest mój, człowieku, desktop. Żeby nie było do kamery.